Jako filmowiec zawsze poruszasz takie bardzo, bardzo społeczne tematy, a z kolei w muzyce szukasz, przynajmniej ja tak to odbieram, dużej dawki intymności. Marrakechi jest piosenką, która jest bardzo prywatna i, i bardzo intymna. Czy to jest twój złoty środek na, na istnienie w, w mediach?
To jest bardzo ciekawe, co powiedzieć, bo ja się nad tym nie zastanawiałam, powiem ci <laughs> szczerze. Ale masz rację, rzeczywiście tak jest, wow. Nie, wiesz co, to jest tak, że jak tworzysz, to nie zastanawiasz się, nie, nie myślisz, nie zakładasz sobie jakichś takich podziałów, że o, teraz będę pisał tylko intymne piosenki, a tu będę załatwiała sprawy społeczne. To wynika jakoś tak, to się dzieje naturalnie. Może dlatego, że film jest w tej chwili bardzo mocnym medium. Powiedzmy, że muzyka miała, wydaje mi się, taką siłę w latach siedemdziesiątych, sześćdziesiątych, kiedy rzeczywiście było dużo tych protest songów, kiedy muzyka naprawdę miała siłę tego zmieniania świata. Dzisiaj mam wrażenie, że to już jest dużo trudniejsze do zrobienia z muzyką. Natomiast to jest do zrobienia w kinie, dlatego też mam takie poczucie, że jeżeli już dwa lata poświęcam swojego życia, cały swój czas i energię na coś, to nie chcę, żeby to było błahe jakby o niczym i tylko na przykład o miłości czy, czy o czymś. I bardzo jest dla mnie ważne, żeby nie tylko dostarczyć widzowi yy, rozrywkę, bo jednak ja uważam, że film powinien się dobrze oglądać i być zrobiony z szacunkiem dla widza, ale też powinien mówić o jakichś ważnych sprawach. I mam wrażenie, że filmy mają tą siłę, mają tą dużą siłę przemiany rzeczywistości. Jednak przy Sztuce Kochania była duża dyskusja na temat o tym, jak rozmawiamy o seksie, o tym, jak, jak jest ten seks postrzegany w Polsce, właśnie dużo o tym języku dotyczącym tego. Po filmie uczestniczyłam w całej ogromnej serii właściwie rozmów. Byłam na różnych sympozjach seksuologów i tak dalej, i tak dalej, więc mam wrażenie, że film otwiera pole do dyskusji i jest dla mnie bardzo ważne, żeby te filmy niosły ze sobą jakąś głębszą treść. Natomiast rzeczywiście w muzyka zawsze po filmie ja mam takie poczucie, że chcę jakby odpocząć trochę od tego, od tego bycia takim kimś, kto walczy na barykadach, prawda, o lepszy świat i w muzyce czuję taką większą wolność też i pewną abstrakcję.
Maria Sadowska muzyk czy Maria Sadowska filmowiec?
Nie mogę ci tego odpowiedzieć, po prostu Maria Sadowska, <laughs> reżyser wyobraźni. Bo myślę, że działam na wyobraźnię i tych, którzy oglądają filmy, ale też tych, którzy słuchają mojej muzyki. Ale wiesz, to jest tak jakbyś mnie zapytał, które z moich dzieci bardziej kocham. Nie, to już tego się nie da w żaden sposób rozgraniczyć. Kiedyś mówiono mi, wiesz, yy, myślę też, że świat się zmienił, bo naprawdę te dziesięć piętnaście lat temu to było dziwne dla ludzi, że robisz dwie rzeczy naraz. Wszyscy mówili, nie no, musisz się zdecydować, bo nic nie osiągniesz, jak się nie skupisz na jednej rzeczy. I mi to jakoś zupełnie to skupienie na jednej rzeczy się nie wychodziło. Naprawdę próbowałam, ale nic mi z tego nie wychodziło. I mam wrażenie trochę, że ten świat jakby dogonił mnie, bo w tej chwili wydaje się to dużo bardziej naturalne. No, żyjemy w takim świecie ciągłych zmian. To już nie są czasy, kiedy, kiedy nie wiem, tak jak nasi rodzice, że siedzisz w jednym urzędzie całe życie albo robisz tylko jedną pracę całe życie. My, e, moje pokolenie, twoje tym bardziej, będzie, musicie być nastawieni na ciągłe zmiany, na taką pewną rodzaj e, właśnie elastyczności, prawda? Co z jednej strony jest fajne, bo, bo będziecie mieli bardzo ciekawe życie i mamy ciekawe życia. Z drugiej strony jest trudne, bo nie mamy takiej, nie mamy takiej ostoi, takiego poczucia, wiesz, ciągłości i, i jakiejś stabilizacji.